Stój!
Nie, ty stój! Stój!
Jestem Grimes.
Nie! Nie pozwól temu się zawalić. Wiesz co?
O.
Służę pomocą, Will Grimes.
Dobrze. Ja się cykam.
Chodź tu! Znaczy, nie...
Ej! Kolego!
Nie!
Kolego! Żyjesz! Ja miałeś całe jedzenie.
Chodź do góry, będzie fajnie.
O Jezus! No daj mi go włożyć, bo to są jedzenie. No kurwa. O, proszę. O.
Papryka. Oj. Nie z papryki!
Będziesz odjedzę.
Oła!
Mówisz, że to źle?
Tak!
Oliwka.
Czekaj. Nie jest papryki. Nie.
<laughs>
Oj, siła się zużywa, słuchaj.
No.
Się tego nie spodziewałem. Dawaj.
Wszedłeś. O!
Uuu!
Ja pierdolę! Oła! Mhm. Musisz mi pakować do plecaka.
Się nie rozbija.
<laughs> Ty debilu! Nie uczyć jak kokosa rozbijać. Żelki.
To mi się przyda.
Logan?
Nie. Nie!
I co się dzieje z tą?
Nie!
<laughs> No nie gadaj. Co? No to nie mów. Wstawaj. No i co teraz?
O!
O, żyje.
O! O, ale że on zdrzemnął. O! O! Ej! O! Nie! Idę po ciebie! Aj! No i no! Ja batonik znalazłem.
Co to? Nieźle.
To było impressive, słuchaj. To było impressive.
Chodź. Ej, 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 łap mnie, łap mnie. Jak ty stoisz?
Jak ty stoisz?
Ty masz wygiętą nogę jakąś. <laughs> Jak ty idziesz?
<laughs> Jak ty idziesz? Co jest? Premię rzuciłeś.
<laughs>
Co się z tobą dzieje?
Co? No, co ty robisz? Ej, halo. Wituś! Słyszysz mnie?
Siema, słyszę.
Ja się naćpałem jakimś lizakiem. Nie pij tego.
Oj, oj, oj.
Co ty rzuciłeś? Ej! <laughs> Pożyjesz. Wow.
Ale fajne.
<laughs> To chyba tak nie działa.
Myślałem, że to jakoś inaczej będzie działać.
Coś poszło nie po twojej myśli. Ja pierdolę, myślałem, że spadłeś. <laughs> Gówno.
Twój dziadek? A powiedz o nim.
Był stary i słodki.
Jaki?
Słodki.
Gadaj. Wow!
Ucieczka! Kurwa, nie! Uważaj, uważaj! Kurwa się posrułem. Może być ciężko. Oła, się otrułem.
No, tobie też to się dzieje. Oj, oj.
Tego baba. Tego baba. Tego baba.
Sing with me, sing for the year, sing for the laugh and sing for the tear. Sing with me just for today, maybe tomorrow.
Oj, oj, oj.
Coś się narobił. Debilu. I'm still standing. <laughs> Up. Słyszałeś to? Uważaj.
Słyszałem.
Co ty robisz?
Za co ja się trzymam?
Co ty kurwa robisz? <laughs> Ej, ej, ja...
Co?
Co?
I will have my revenge! Zeus! Your son has returned. I come seeking the weed of Olympus! Kratos, you will not get a hit from the cabbage of
Jak to wygląda?
Do not deny me my duty!
Co się dzieje?